Cześć, ja jestem Hawett i witam was w filmie poświęconym staminie. Dzisiaj pokażę wam, jak zwiększyć maksymalną ilość staminy, jak zredukować ilość zużywanej przez was staminy oraz nazwijmy to triki, które pozwolą wam efektywniej zwiedzać świat. Standardowo timestampy znajdziecie w przypiętym komentarzu. Zapraszam do oglądania. Zwiększanie maksymalnego poziomu staminy. Aby to zrobić, musicie awansować statuy. Znajdując się w Mondstadt, znajdziecie statuły Anemo. Aby je awansować, musicie znaleźć rozsiane po rejonie Mondstadt Anemoculusy, które następnie odniesiecie do statuły i w momencie zwiększenia jej poziomu zwiększycie ilość posiadanej przez was staminy. To samo tyczy się statuł w rejonie Liyue, tylko tam zamiast Anemoculusów szukacie Geoculusów. Jak zredukować zużywanie staminy? Tutaj możecie zrobić aż trzy rzeczy. Pierwsza, Elemental Resonance, druga, bonusy pasywne od postaci oraz trzecia, jedzenie, które zredukuje zużycie staminy. Najpierw Elemental Resonance. Elemental Resonance w wielkim skrócie jest to reakcja wywołana posiadaniem dwóch postaci tego samego żywiołu w swojej drużynie. Tę rozpiskę, którą tutaj widzicie, znajdziecie w zakładce Party Setup w prawym górnym rogu ekranu. I teraz, po wrzuceniu dwóch postaci Anemo do drużyny otrzymujemy bonus w postaci zmniejszonej konsumpcji staminy o piętnaście procent oraz zwiększonej prędkości ruchu o dziesięć procent. Jest to bonus bardzo przydatny w eksploracji świata. Następnie możemy wykorzystać pasywne bonusy postaci. O co chodzi? Wszystkie postacie w Genshinie posiadają pasywny bonus. Niektóre szybciej kończą ekspedycje, drugie mają jakieś bonusy przy gotowaniu. Nas interesują oczywiście te, które ograniczą zużycie staminy. Zatem przyjrzyjmy się im. Amber, która zredukuje zużycie staminy podczas używania lotni o dwadzieścia procent. Kaeya, który zredukuje zużycie staminy podczas sprintowania o dwadzieścia procent. Razor, który redukuje zużycie staminy podczas sprintowania. Oraz Beidou, która redukuje zużytą staminę podczas pływania o dwadzieścia procent. Pamiętajcie, że bonusy tej samej kategorii nie nakładają się, więc gdy będziecie mieli Kaeya i Razora w jednej drużynie, wciąż będziecie mieli redukcję równą dwudziestu procentom. Teraz ostatni sposób na zredukowanie zużywanej staminy, mianowicie jedzenie. Z posiłków czasowo możecie uzyskać redukcję nawet do dwudziestu pięciu procent. Myślę, że tu nie muszę nic więcej dodawać. Bierzcie się za gotowanie. <laughs> Teraz przyszedł czas na wspomniane przeze mnie triki. Jeden z nich tyczy się poruszania, samego poruszania. Jest to sposób biegania, który jest efektywniejszy od ciągłego sprintowania. Mianowicie musicie ciągle daszować. Jest to oczywiście trochę wolniejsze od sprintowania, ale pozwala wam na przebycie większego dystansu za tą samą ilość staminy, którą wykorzystalibyście przy sprintowaniu. I druga rzecz, jeżeli się wspinacie i widzicie, że wasza stamina za chwilę ma się skończyć, w tym momencie najlepiej jest puścić się ściany i wykonać atak w dół, klikając lewy przycisk myszy.
Tym ruchem najpewniej unikniecie rychłej śmierci, ze względu na to, że obrażenia od upadku przy wykonywaniu tego ataku są o wiele zmniejszone niż jakbyście po prostu spadli. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Standardowo zachęcam Was do obejrzenia wszystkich moich wcześniejszych materiałów, do śledzenia kanału, zostawiania komentarza czy zadawania pytań. Chętnie na nie odpowiem. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.